Dziś przedstawię kilka faktów o gotowanym jedzeniu i wspólnie zastanowimy się, czy naprawdę gotowane jedzenie służy naszemu ciału, czy nie. Jeżeli ten temat Ciebie interesuje i chcesz dowiedzieć się, jaki wpływ na nasz organizm, jego funkcjonowanie ma gotowanie jedzenia, to koniecznie zostań do końca tego materiału. Od zawsze jedliśmy gotowane jedzenie. Tak nas nauczono. Nauczono tak naszych również rodziców, naszych dziadków. Zawsze mówiono nam, jak ważne i zdrowe, wartościowe jest gotowane jedzenie. Mięso, kluseczki, bułeczki, makaroniki, pączusie i tak dalej, i tak dalej. Od zawsze mówiono nam, że to są wartościowe produkty. Jednak, jak się okazuje, nie do końca tak jest. I gotowanie pokarmów nie do końca służy naszemu ciału. A więc przyjrzyjmy się temu tematowi bliżej. Zanim w ogóle przejdę do omawiania konkretnych faktów na temat gotowanego jedzenia, chciałabym opowiedzieć trochę o takim procesie, który nazywa się autolizą indukowaną. Autoliza indukowana, tak w dużym uproszczeniu oczywiście, jest to rozkład pożywienia za pomocą enzymów bądź tak zwanych fermentów z tego właśnie pożywienia pod wpływem soków trawiennych znajdujących się w naszym żołądku. Kiedy otworzymy sobie podręcznik do anatomii i fizjologii człowieka, to wyczytamy w nim, że sok żołądkowy zawiera kwas solny, a kwas solny zawiera bądź składa się, zbudowany jest z wolnych jonów wodorowych, czyli tak zwanych protonów. No i te protony mają totalnie niszczycielską moc. Kiedy jeszcze mocniej wejdziemy w temat, tak jak zrobiłam to ja, to również w podręcznikach wyczytamy, że w każdej żywej komórce, zarówno zwierzęcej, jak i roślinnej, zawarte są lizosomy, które przechowują enzymy. I te lizosomy, które przechowują własne enzymy, zawarte są w komórkach. I teraz, kiedy zjemy taką żywą na przykład roślinę, to jest ona poddana pracy naszego soku żołądkowego, w którym właśnie jest kwas solny, w którym są te protony, właściwie z którego składa się kwas solny, czyli z protonów, wolnych jonów wodorowych, które właśnie są niszczycielskie. I te protony przenikają do komórek, w których są lizosomy, następnie je otwierają, wypuszczają, uwalniają te enzymy, które właśnie znajdują się w tej żywej roślinie. I kiedy owe enzymy zostaną wypuszczone, to zaczynają natychmiast pełnić swoją funkcję, czyli rozkładają wszystko, co napotkają na swojej drodze. No a na swojej drodze mają po prostu komórki, z których one same pochodzą. No i w ten sposób przebiega autoliza, czyli rozkład pożywienia. Oczywiście to w takim ogólnym, dużym skrócie, żeby każdy mógł zrozumieć, na czym ta autoliza polega. I tak naprawdę ten proces autolizy zachodzi u wszystkich ssaków. Nie chodzi tutaj tylko o rośliny, ale ogólnie o produkty żywe, czyli zarówno zwierzęta, jak i rośliny. Teraz spójrz, organizm tak naprawdę nie bierze żadnego czynnego udziału w procesie trawienia roślin, które zjedliśmy. Dlaczego? Ponieważ to pokarm roślinny ma w sobie enzymy, które po spotkaniu z kwasem solnym, a dokładnie z tymi protonami niszczycielskimi, są uruchamiane i ten pokarm roślinny sam siebie trawi, używając do tego właśnie swoich własnych enzymów. Czy nie jest to fascynujące? Nasz organizm nie musi produkować absolutnie niczego, bo roślina w surowej, żywej postaci ma wszystko, czego jej potrzeba, aby dobrze została strawiona przez samą siebie, no i oczywiście, aby mogła nam dostarczyć wszystko to, czego nasz organizm potrzebuje do tego, aby był zdrowy. I kiedy proces autolizy zajdzie, no to potem występują kolejne procesy, etapy trawienia. Ale kiedy w ogóle w naszym ciele może zajść taki proces autolizy? Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jemy żywe, surowe, naturalne pokarmy. Pokarmy żywe, surowe, które zawierają w sobie właśnie enzymy. I każda roślina tak naprawdę, każda bez wyjątku, zawiera właśnie mnóstwo enzymów. Takich enzymów, które potrzebuje do tego, aby sama siebie mogła pięknie strawić. Bo enzymy same w sobie tak naprawdę mają bardzo wąskie zastosowanie. Służą one tylko i wyłącznie do rozkładania na struktury proste. I teraz dlaczego w ogóle zaczęłam od tego pojęcia? No bo kiedy zjemy gotowany posiłek, no to on już nie zawiera w sobie enzymów. Wszystkie enzymy giną tak naprawdę w temperaturze powyżej 45 stopni Celsjusza. Również w tej temperaturze giną bądź zostają bardzo mocno uszkodzone minerały, składniki odżywcze, witaminy, które właśnie pochodzą z roślinnego pożywienia. A to przyczynia się do tego, że nasze ciało nie dostaje to, czego potrzebuje. Też te uszkodzone minerały, składniki odżywcze, witaminy nie są tak dobrze przyswajalne, jak gdyby były w całkowitej, naturalnej, tej takiej poprawnej formie. No i kiedy pokarm już nie ma enzymów, to sam siebie strawić nie może. No i tutaj w tym procesie już musi wziąć udział nasz organizm. To on musi wytworzyć konkretne enzymy do konkretnych produktów, które spożyliśmy. I robi to, doskonale to robi, wytwarza enzymy potrzebne do produktów, które zjedliśmy, do tego, żeby zostały dobrze strawione. No i teraz to, że nasze ciało ma zdolności takie i może wytworzyć konkretne enzymy, to nie znaczy, że jest to dla niego dobre. Jest to bardzo obciążający i energochłonny proces. Aby wyprodukować enzymy, nasze ciało zużywa bardzo dużo cennej dla nas energii. A tą ową energię, którą zużywa na tworzenie enzymów, mógłby użyć na coś innego, na przykład na procesy oczyszczania naszego ciała, które też są bardzo energochłonne. A pamiętajmy, że nasze ciało musi sobie tą energię podzielić, nie może robić wszystkiego naraz i rozłożyć tą energię na wszystkie procesy, tylko skupia się na jednym procesie, a więc jeżeli jest trawienie, to jest trawienie i wtedy inne procesy nie zachodzą. Więc można śmiało powiedzieć, że jedzenie gotowanego jedzenia jest obciążające właśnie z powodu samego trawienia, ponieważ, no jak powiedziałam przed chwilą, gotowane jedzenie wymaga udziału organizmu, a gdyby było czyste, surowe, naturalne, nie wymagałoby go i nie zużywałoby go cennej energii. No i też trawienie przebiegłoby o wiele efektywniej, no i szybciej oczywiście. A bardzo często jest jeszcze tak, że samo jedzenie, które spożywamy, oprócz tego, że jest gotowane, to jeszcze jest bardzo toksyczne, zwłaszcza kiedy nie jemy przetworzonych termicznie roślin. Nasz system trawienny jest idealnie dostosowany do tego, żeby trawić surowe, żywe, naturalne pokarmy. Tak nas zaprojektowała natura. I fakt, że możemy jeść wszystko, nie oznacza, że jest to dla nas dobre i że to nam w jakikolwiek sposób służy. Właśnie wręcz przeciwnie. I to był właśnie pierwszy punkt mówiący o tym, że jedzenie gotowane jest pozbawione enzymów, ale też jest bardzo obciążające nasze ciało. Co warto jeszcze dodać, to to, że wszystkie składniki odżywcze, minerały, witaminy w surowym, żywym pożywieniu roślinnym są ze sobą tak jakby zebrane do kupy, są spakowane w takie pakunki, są ze sobą bardzo blisko i dlatego właśnie są bardzo łatwo przyswajalne i są bardzo łatwo dostępne do wykorzystania przez nasze ciało. Kiedy gotujemy jedzenie roślinne, zwłaszcza tutaj, sprawiamy, że te wiązania, te pakunki się po prostu oddzielają, są niszczone, no i te składniki, minerały, witaminy, no już nie są tak dobrze przyswajalne. No oprócz tego, że jeszcze gotowanie je troszkę uszkodziło, bądź nawet całkiem je uszkodziło, no to w ogóle już tutaj nie można mówić o tym, że ciało coś może z tego sobie wyciągnąć. Kolejny fakt jest taki, że gotowane jedzenie, które jest miękkim pokarmem, sprzyja osłabianiu zębów i dziąseł. W swoich wieloletnich badaniach profesor Weston Price udowodnił, potwierdził, że surowe pokarmy nie są ani za twarde, ani za miękkie i są odpowiednie dla naszych zębów i dziąseł. Bo paradontoza, próchnica, wszelakiego problemy z dziąsłami, dziury w zębach zaczynają się robić wtedy i te wszystkie problemy pojawiają się wtedy, kiedy jemy przez długi okres czasu gotowane jedzenie, a nie daj Boże jeszcze toksyczne, mocno przetworzone. Oczywiście w tym produkty odzwierzęce. To jest właśnie powód, dlaczego nasze zęby się psują. Kolejna kwestia jest taka, że obróbka termiczna prowadzi do wytworzenia się nowych związków chemicznych, które są dla naszego ciała bardzo, bardzo toksyczne i trujące. Im wyższa temperatura, tym bardziej szkodliwe związki chemiczne powstają. I tak naprawdę najgorszą formą obróbki pożywienia jest smażenie na tłuszczu. Podczas smażenia na tłuszczu wytwarzają się bardzo toksyczne związki, takie jak na przykład transtłuszcze, izomery kwasów tłuszczowych, wolne rodniki, które są bardzo rakotwórcze, dioksyny, rodniki nadtlenowe, wodoronadtlenki czy epoksydy. Są to związki, które są ekstremalnie dla nas szkodliwe. Są dosłownie substancjami trującymi i na przestrzeni lat po prostu nas zabijają. A więc czy warto smażyć, zwłaszcza na tłuszczu, czy warto aż tak przerabiać termicznie nasze produkty? No, myślę, że wniosek nasuwa się sam. Jest on bardzo prosty. Kolejną sprawą jest to, że gotowane jedzenie bardzo odwadnia nasze ciało. Nasz organizm do strawienia pokarmów zużywa wodę. Potrzebuje wody do strawienia pokarmów. Zawsze. No i teraz, kiedy gotujemy pokarmy, to my te pokarmy tej wody pozbawiamy. Wygotowujemy ją dosłownie. A kiedy w pokarmie nie ma wody, no to ciało skądś tą wodę i tak będzie musiało pobrać. A więc co zrobi? Pobierze ją z naszych własnych zapasów, które są niezbędne do tego, aby procesy chemiczne i inne procesy ważne zachodziły poprawnie w naszym ciele. Bo woda, którą my w organizmie mamy, nie jest po to, żeby trawić gotowane pokarmy, tylko po to właśnie, aby wszystkie procesy chemiczne i wszystkie inne poprawnie w naszym ciele zachodziły, bo tylko to daje nam zdrowie. I właśnie dlatego gotowane jedzenie odwadnia organizm. I myślę, że kolejny wniosek nasuwa się bardzo prosto i bardzo szybko. Otóż nie warto jeść dużych ilości gotowanego jedzenia. Zwróć też uwagę, że bardzo często po posiłku gotowanym bądź słonym chce nam się pić. I pijemy napoje różnego rodzaju, czy to napoje słodkie, herbatę, czasem wodę, jak dobrze pójdzie. No właśnie, i dlaczego chce nam się pić? Ponieważ organizm tymi gotowanymi produktami się odwadnia i potrzebuje uzupełnić zapasy wody. Po prostu musimy uzupełnić te zapasy i dlatego odczuwamy pragnienie. Surowe owoce czy warzywa zawierają w sobie wodę strukturalną, są pełne swojej żywej, naturalnej wody. I kiedy w naszej diecie przeważają właśnie surowe pokarmy, no to wtedy nie odczuwamy tego pragnienia, tak jak wtedy, kiedy jemy gotowane posiłki, ponieważ te produkty żywe, pełne wody, tą wodę nam wspaniale dostarczają. Oprócz tego nam jej nie zabierają dodatkowo, kiedy pokarm się trawi, ponieważ z racji tego, że produkty oprócz tego, że zawierają enzymy, to jeszcze zawierają wodę, no, która do strawienia już jest podana jak na tacy. Więc oprócz tego, że roślina sama siebie może strawić, bo ma własne enzymy, no to jeszcze do procesu trawienia daje własną wodę, więc organizm jej w żaden sposób nie zużywa, to znaczy nie zużywa swoich własnych zapasów, które są potrzebne do czegoś innego. A więc kiedy spożywasz dużą ilość surowych, naturalnych produktów, to tak naprawdę rzadko kiedy odczuwasz pragnienie, jesteś bardzo dobrze nawodniony, bo nie dość, że nie zabierasz tej wody, tak jak już mówiłam, to jeszcze dajesz więcej tej wspaniałej wody swojemu ciału. Ja osobiście od bardzo długiego czasu już nie spożywam żadnej wody. Dlaczego? Ponieważ w mojej diecie przeważają surowe produkty, Więc one dają mi tej wody dostatecznie dużo. Moje ciało czuje się usatysfakcjonowane. A sama woda butelkowa, czy źródlana, czy mineralna tak naprawdę naszemu ciału nie jest do końca potrzebna. Woda strukturalna jest najlepszą wodą na tej ziemi. Kolejny fakt jest taki, że gotowane produkty, tak jak już zresztą mówiłam wcześniej, są pozbawione składników odżywczych, ale co gorsza, pozbawione są błonnika. Tak jak już wspomniałam wcześniej, składniki odżywcze, minerały, witaminy ulegają zniszczeniu bądź też całkowicie giną w temperaturze powyżej 45 stopni Celsjusza. Tak jest, takie są fakty, udowodniono to nawet. Więc w gotowanym jedzeniu tak naprawdę niewiele jest dla nas wartości, bo wszystko co cenne zostaje wygotowane. Więc moim zdaniem nie ma sensu jedzenia takich pokarmów, jeżeli chcemy zadbać o dobre, prawdziwe odżywienie ciała. Również błonnik zostaje uszkodzony podczas obróbki termicznej, więc gotowanie warzyw tak naprawdę już nie daje nam tej czyszczącej, miotełkowej korzyści, ponieważ twardy błonnik jest taką miotełką, która ma nam czyścić jelita. I kiedy gotujemy warzywa, no to my tą miotełkę, czyli ten błonnik twardy, no niestety uszkadzamy. Więc już tutaj w tej kwestii też te warzywa robią się takie troszkę bezużyteczne. Bo nie dość, że te roślinne produkty, no nawet niestety roślinne, nas nieco odwadniają, no to jeszcze nie dają nam takiej korzyści sprzątania jelit. Błonnik jest również bardzo ważny, jeżeli chodzi o dokarmianie naszych dobrych bakterii, jeżeli chodzi o naszą florę bakteryjną. Bo nie wiem, czy wiesz, ale nasze dobre bakterie żywią się tylko i wyłącznie błonnikiem, błonnikiem miękkim. Nasze lakto i bifidobakterie oraz wiele, wiele innych, no odżywiają się właśnie tym błonnikiem roślinnym. Ale co warto dodać, że te bakterie, nasza flora bakteryjna ogólnie żywi się błonnikiem miękkim, nie twardym, ponieważ twardy błonnik nie jest odżywczy, on tylko sprząta. Natomiast miękki błonnik, który znajduje się w owocach bądź w owocach botanicznych, jest właśnie pożywką dla naszych dobrych bakterii. Dzięki dobrej pożywce nasze bakterie mogą żyć, a dzięki temu wytwarzają dla nas witaminy, aminokwasy, dają nam odporność, więc dlaczego mamy im zabierać pożywienie, które jest dla nich niezbędne i tym samym jest niezbędne dla nas, bo dzięki temu my jesteśmy zdrowi. Więc kiedy zabieramy im to, co dla ich, a tym samym nas przeżycia jest niezbędne, no to jak my mamy być zdrowi i jak mamy funkcjonować poprawnie? Jakby się tak zastanowić dłużej, myślę, że nie ma to żadnego sensu. Dlatego bardzo ważne jest to, aby jeść jak najwięcej owoców, owoców botanicznych na co dzień, ponieważ one zawierają właśnie ten błonnik miękki, który dokarmia naszą dobrą florę bakteryjną. A nasza flora bakteryjna, no, jest niezmiernie ważna, jeżeli chcemy być zdrowi. Co jeszcze jest bardzo ważne, to to, że gotowane pożywienie, zwłaszcza to mocniej przetworzone, ale też czasem i roślinne, jest śluzo- i kwasotwórcze. No i teraz, co to dla nas tak naprawdę oznacza? Oznacza to tyle, że jeżeli w naszym organizmie powstaje śluz czy kwas, no to możemy mieć po dłuższym czasie oczywiście problemy zdrowotne, zwłaszcza gdy ten śluz i kwas na bieżąco nie są wydalane i przez lata gromadzone są w naszym ciele. Śluz i kwasy tak naprawdę idą w parze i powstają na skutek trawienia pokarmów. Są produktem ubocznym trawienia pokarmów. Są efektem ubocznym procesu trawienia pokarmów. I teraz wszystkie choroby, w tym szybkie starzenie i oznaki szybkiego starzenia, spowodowane są właśnie dużą ilością kwasów, które są nagromadzone w naszym ciele, które są tam przez lata, nie mają ujścia. I właśnie te kwasy uszkadzają, dosłownie wyżerają nas od środka, wyżerają nasze komórki. No a przecież my składamy się z komórek, jesteśmy komórkami, więc jak coś niszczy komórki, no to niszczy nas. No i tym samym zaczynamy chorować, a po latach nawet i umierać. Owoce i warzywa w dojrzałej postaci są dla nas zbawienne. Nie powodują powstawania ani kwasów, ani śluzu. Oczywiście są po alkalicznej stronie chemii i tak naprawdę odkwaszają naszą krew. Dodatkowo nas nawadniają, odżywiają. No i oczywiście, jeżeli chodzi o owoce, to warto też wiedzieć, że fruktoza zwalcza grzyby i złe bakterie. Niektóre gotowane warzywa też nie powodują powstawania śluzu czy kwasu, jednak tak jak powiedziałam wcześniej, no składniki odżywcze, minerały, witaminy są mocno uszkadzane bądź całkiem niszczone, kiedy gotujemy je w temperaturze powyżej 45 stopni Celsjusza. Więc kiedy zmieniamy nawyki żywieniowe, no to warto robić to na pewno stopniowo, no i wtedy, kiedy wdrożymy dużo surowych warzyw i owoców, już będzie super, ale kiedy też zostawimy sobie ten jeden warzywny, gotowany posiłek, lekki, na kolację, to nic złego się nie będzie działo. I oczywiście to jest schemat żywienia, który może być stosowany latami, a tak naprawdę przez całe nasze życie. Całe nasze życie możemy się odżywiać głównie owocami bądź surowymi ogólnie posiłkami, a na kolację zjeść sobie jakieś gotowane, delikatne warzywko. Wtedy absolutnie nic się nie będzie złego działo. Warto też dodać, że niedojrzałe warzywa czy owoce są śluzo- i kwasotwórcze. Zauważ, że wiele ludzi bardzo lubi jeść na przykład zielone, niedojrzałe banany czy jabłka, które są kwaśne, twarde. No okej, może ktoś lubi, ale to, że ktoś je lubi i je je w takiej właśnie postaci, to nie znaczy, że to wychodzi na zdrowie. Owoce i warzywa zawsze powinny być w dojrzałej, najbardziej soczystej, słodkiej postaci. Wtedy tylko działają korzystnie na nasz organizm. O czym jeszcze zapomniałam dodać, to to, że śluz, który właśnie powstaje na skutek jedzenia gotowanych roślin, podkreślam roślin, jest rozpuszczalny w wodzie. I dlaczego to jest takie istotne? Ano dlatego, że kiedy odżywiamy się głównie na surowo, to znaczy załóżmy cały dzień jemy sobie surowe produkty, soczki, koktajle, suróweczki, sałateczki i tak dalej w naturalnej, żywej formie, I kiedy sobie zjemy jakąś gotowaną kolację, załóżmy jakieś tam gotowane warzywa, to ten śluz, który powstał właśnie na wskutek jedzenia tych gotowanych warzyw, on zostanie bardzo łatwo wyprowadzony z naszego ciała, o ile oczywiście kanały eliminacyjne na to pozwolą, jeżeli pracują poprawnie. A więc kiedy właśnie odżywiamy się głównie na surowo, tak jak powiedziałam, pijemy soczki, koktajle, jemy owoce, warzywa w surowej postaci, to przyczyniamy się do efektywnego rozpuszczenia śluzu. Więc on w nas po prostu nie będzie zalegał, na bieżąco będzie wypłukiwany. Ale tak jak powiedziałam przed chwilą, bardzo ważne jest to, aby kanały eliminacyjne poprawnie funkcjonowały. Surowe pokarmy w swojej naturalnej, żywej formie są pełne energii. Energii, którą wraz z ich jedzeniem my otrzymujemy. Kiedy gotujemy warzywa, czy nawet owoce, to cała ta cenna, cudowna energia zostaje wygotowywana. I to już tak naprawdę nie jest to samo jedzenie. Gotowane jedzenie jest tak naprawdę martwym jedzeniem. Zwróć uwagę, jak ciężko czujesz się po zjedzonym, gotowanym, dużym posiłku. Ludzie uwielbiają sobie robić siesty poobiednie. Znasz to? Taka drzemeczka poobiednia, szybko ucięta. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie dlatego, że gotowane jedzenie ma w sobie bardzo mało energii, a z racji tego, że jest gotowane, odwodnione, ciężkie, no to mocno obciąża nasze ciało. Nasz organizm potrzebuje dużo energii, aby strawić te wszystkie ciężkie pokarmy. Ten cały duży obiad gotowany, który zjedliśmy w niedzielne popołudnie z rodziną. I właśnie dlatego zabiera nam naszą energię, ponieważ ją wkłada w proces trawienia. A gdybyśmy zjedli surowy posiłek, żywy, naturalny, to nie mielibyśmy takiego odczucia, ponieważ surowe, żywe pokarmy w żaden sposób nas nie obciążają, a wręcz przeciwnie, dodają nam mnóstwo energii, ponieważ są wysokoenergetyczne, w sobie mają tą energię, którą po prostu my pozyskujemy i którą możemy wykorzystać właśnie aby mieć siłę do działania, do uprawiania sportu, do robienia cudownych rzeczy w ciągu dnia, albo ta energia zostanie wykorzystywana w procesie oczyszczania. I jeszcze na koniec dodam tylko, że gotowanym jedzeniem jest bardzo łatwo się przejeść. A dlaczego? Ponieważ gotowane jedzenie zawiera w sobie bardzo małe ilości biologicznych regulatorów, czyli enzymów, o których mówiłam, witamin, składników odżywczych, a to prowadzi do naruszenia neurochemicznych procesów, dzięki którym u człowieka pojawia się uczucie sytości. I w efekcie tego jemy za dużo, przejadamy się, a to obciąża nasz układ pokarmowy, ale też źle wpływa właśnie na grzyby, bakterie i tak dalej. Do przejadania się również prowadzi złe przeżuwanie pokarmów. Także też pamiętaj o tym, że cokolwiek jesz, czy to są surowe rośliny, czy nie, zawsze dobrze przeżuwaj wszystkie swoje pokarmy. To ma duży wpływ na sam układ pokarmowy, ale też na grzyby i bakterie. No, to wszystko nie lubi, kiedy się przejadamy, kiedy jemy za dużo, kiedy jemy chaotycznie, kiedy jemy w stresie. Dlatego pamiętaj o tym, żeby dobrze przeżuwać pokarmy, żeby jeść surowe pokarmy i żeby jeść w spokoju. W tym filmie przedstawiłam fakty dotyczące gotowanego jedzenia. Powiedziałam o tym, ile minusów ma spożywanie gotowanych produktów. Niemniej nie oznacza to, że zaraz wszyscy mają przestać jeść wszystko. Nie.
Ale myślę, że warto wiedzieć, jak wpływa obróbka termiczna na same pokarmy i jak to wpływa ostatecznie na nasz organizm, na jego funkcjonowanie. Prawdą jest, że jedzenie gotowanych posiłków bardziej nam szkodzi niż daje nam jakieś pozytywne efekty. Jednak głównie wtedy tak naprawdę, kiedy nasza codzienna dieta opiera się tylko o gotowane posiłki. Tak jak kiedyś ja miałam w zwyczaju jeść 5 posiłków dziennie i wszystkie z nich były gotowane. No i wtedy właśnie to miało negatywny wpływ na moje zdrowie. No i ma to negatywny wpływ na zdrowie i funkcjonowanie wszystkich ludzi. Jeżeli jemy głównie gotowane jedzenie, głównie przetworzone, zwłaszcza chemicznie, zwłaszcza jeżeli jemy produkty nienaturalne, odzwierzęce, no to wtedy faktycznie to negatywnie wpływa na nasze ciało. A kiedy zjemy sobie jakiś tam jeden posiłek, nawet codziennie bądź sporadycznie i będzie on lekki, roślinny, to naprawdę nie jest to jakieś większe wyzwanie dla naszego ciała. Ono sobie świetnie z tym poradzi. Ważne, aby w naszej diecie królowały owoce, owoce botaniczne, aby surowe posiłki ogólnie królowały. Możesz wybierać to, co lubisz. Ważne, aby to było żywe i pełne enzymów. Pamiętaj też o balansie i dostosowaniu pożywienia do swoich potrzeb, ale przede wszystkim też do stanu swojego zdrowia. Jeżeli zmagasz się z dolegliwościami, to nie rób skoku na głęboką wodę, nie zmieniaj wszystkiego naraz i nie rezygnuj na już z pokarmów gotowanych. No, chyba że ktoś Tobie powiedział, że zostało Ci 2 miesiące życia, no to wtedy tutaj trzeba podjąć inne kroki, bardziej radykalne, ale myślę, że też nie powinieneś robić tego na własną rękę, tylko skonsultować się z kimś, kto się na procesach detoksykacji naprawdę zna. Ale jeżeli jesteś osobą, która zmaga się z jakimiś tam pojedynczymi symptomami, nie mają one większego wpływu na Twoje życie, funkcjonowanie codziennie, to pamiętaj o tym, aby zmieniać nawyki żywieniowe. Też powoli możesz przejść na surową dietę, możesz przejść na tak zwaną dietę przejściową Raw Till 4, możesz jeść jak chcesz. Rób tak, żeby to Tobie odpowiadało na dany moment i żebyś robił wszystko w zgodzie ze sobą. Nie zmuszaj się do niczego, nie rób sobie sam presji. Pamiętaj, że to nie jest wyścig, ale pamiętaj o tym, że warto jeść więcej surowych pokarmów, no bo to one dają tak naprawdę Tobie życie. Również ważne jest to, aby nie jeść zbyt dużo tłuszczu na co dzień, bo to też robi więcej szkody i tak naprawdę za duża ilość tłuszczu przyczynia się również do powstania wielu problemów zdrowotnych, nawet tego tłuszczu roślinnego, ale o tym opowiem na pewno w innym materiale. Na pewno jeżeli będziesz opierał swoje odżywianie o produkty roślinne, ale też będziesz pamiętał o poprawnej kolejności spożywanych posiłków, a co jeszcze ważne, o poprawnym łączeniu wszystkich produktów, to naprawdę będziesz zdrowy. Przybliż się do natury, a ona Ciebie nigdy nie zawiedzie.